Rodzina Damiana Sobola e, składam moje najszerszej, najszczerszej kondolencje. To jest Polak, który pochodził z kraju, który przeżywał okupację i mimo tego chciał mieć swój oddział w pomocy ludzi potrzebujących w strefie gazy, umierających z głodu, ze spragnienia. Człowiek, który odważył pojechać do takiego terenu, mimo że widział, co mu czeka. Ja wiem, że to jest przykre. To nie jest przypadek i to nie jest wypadek. To jest po prostu e, strzelanina dla zamordowania. Oni widzieli, ja mówię tutaj, oni w kierunku do wojska izraelskiego. I oni widzieli, gdzie strzelają. Te konwoje humanitarne, po prostu oni koordynują każdego ruchu z wojskiem izraelskim. Więc to nie ma mowy tutaj o błąd, nie ma mowy o e, e, przemilczenie tutaj, to jest celowanie. To, co napotykał właśnie Damiana i jego odważnych koledzy, którzy pomogli ludzi odważnych też w strefie gazy, to oni po prostu e, dają całemu światu, wszystkie kraje, rządy i rządu Stanów Zjednoczonych na czele, że wojsko izraelskie strzela do wszystkich w celu zabijania, a niczym innym. Żadnego wytłumaczenia dla tego zachowania. To aroganckie zachowania wobec organizacji międzynarodowej i to nie jest po raz pierwszy.
I tutaj myślę, że będzie najlepsza kropka. Dziękuję serdecznie. Mahmoud Khalifa, ambasador Palestyny w Polsce. Był